Cześć, mam na imię Mateusz, mam dwadzieścia osiem lat i jestem z Warszawy. Problem mojego łysienia zaczął się około trzech lat temu, kiedy zauważyłem pierwsze zakola i wypadające włosy. No to był też czas, kiedy obciąłem się na krótko i no, te zakola była, były na tyle duże, że zaczęło mi to przeszkadzać. No i wraz z upływem lat no, coraz więcej tych włosów zaczęło wypadać. No i praktycznie no, ten proces już nie mógł być zatrzymany, mógł być spowolniony, ale, no, ale nie mógł być zatrzymany. Z łysieniem walczyłem, zakrywając mikrowłóknami. No było to skuteczne do pewnego czasu, kiedy jeszcze te mikrowłókna miały się na czym trzymać. Wiadomo, no, pogoda też nie służyła temu, temperatura i zima, zdejmowanie, zakładanie czapki. No można powiedzieć, że gdzieś za każdym razem sprawdzałem w lustrze, czy, czy to wygląda dobrze, czy, czy coś się stało, tak? No było to dość problematyczne dla mnie i, i uciążliwe. Na pewno powodowało to taki dyskomfort, że z każdym wyjściem musiałem gdzieś to zakrywać, tak? Spędzać czas, nie wiem, jakieś pół godziny na to, żeby te włosy przygotować do wyjścia, tak? Nie mogło to być naturalne wyjście, od razu myję głowę, nakładam, nie wiem, wodę toaletową i wychodzę, tylko jednak spędzałem czas na tym układaniu włosów i zakrywaniu tej łysiny. Systemu włosów absolutnie jakby nie brałem pod uwagę, bardziej brałem pod uwagę przeszczep włosów. Natomiast no, mm, moje wypadające włosy już są w tak dużym stopniu, już ich nie ma, że w moim przypadku wiązałoby się z co najmniej dwukrotnym zabiegiem. Natomiast zależało mi na czasie i dlatego zdecydowałem się finalnie na mikropigmentację. Według mnie bardzo dobrze to wygląda, bardzo naturalnie i tak, no, jak widać reakcja też ludzi na, jak widziałem, mikropigmentację jest taka, że ludzie nie widzą tego, że ktoś miał to zrobione, tak? W przypadku przeszczepu włosów czasami ten efekt jest widoczny, takiej sztucznie zarysowanej linii włosów, aczkolwiek mnie najbardziej zależy na szybkim efekcie, naturalnym i zbliżonym do normalnego wyglądu. O mikropigmentacji dowiedziałem się, prawdę mówiąc, z internetu, poszukując różnego rodzaju panaceum, remedium na, na to łysienie. Wiadomo, no, przeszczep był jednym z nich, natomiast mikropigmentacja skóry głowy okazała się takim jakby strzałem w dziesiątkę w moim przypadku. Już od długiego czasu obcinałem się na krótko, potem już na zero, więc stwierdziłem, że mikropigmentacja będzie najlepszym rozwiązaniem. Finalnie zdecydowałem się na zabieg z tego względu, że zrozumiałem, że na mojej głowie już nic lepszego się nie wydarzy, a będzie tylko gorzej. I nie ukrywam, że też pozytywne opinie, komentarze ludzi, którzy mówili, że nie ma z czym zwlekać i dlaczego zwlekać. Ja wiem, że to jest trudne oczywiście z punktu widzenia osoby, która musi to zrobić. Natomiast no, stwierdziłem, że kiedyś musi ten czas nastąpić, więc podjąłem się tego.
Przede mną za chwilę pierwsza sesja i nie ukrywam, że nie mogę doczekać się finalnego już końcowego efektu. Cieszę się też, że to będzie rozbite na, na trzy etapy, gdzie stopniowo będę mógł zobaczyć swoją zmianę. Nie będzie to taka zmiana drastyczna od razu.
No ale ogólnie jak oceniasz pierwszy zabieg?
Jest zabieg, <laughs> etap ok, jest naprawdę trochę zaczerwienione, nie bolało nawet i jest pozytywnie naprawdę.
Troszkę piecze?
Troszeczkę, ale to nawet nieodczuwalnie można powiedzieć.
Dobra. Także no z ważniejszych rzeczy trzy dni nie myjemy głowy, nie golimy głowy i nie ćwiczymy tak, żeby się nadmiernie nie pocić.
Mhm. Jasne.
Więc po trzech dniach już po umyciu głowy i ogoleniu będziesz mógł wrócić do, do, do jakichś swoich tam zajęć, ćwiczeń, które by powodowały jakieś pocenie się głowy.
Aktywność. Czy czapkę mogę nosić yy, teraz?
E, nawet musisz.
Czy lepiej?
W sytuacjach, gdzie no, jakby będą słoneczne dni, no to musimy to chronić jakby przed słońcem między, między zabiegami koniecznie.
Mhm. Okej, a jeszcze jakaś pielęgnacja?
No to jedynie do tego smarowania balsamem po, przez cały ten okres do kolejnego zabiegu dwa razy dziennie.
Nie no, z tyłu to nawet teraz bez porównania. Góra jeszcze jest taka podrażniona i taka przerzedzona trochę, ale, ale tył jest naprawdę, tył już fajnie wygląda. No nie ma takiego kolana.
No.